Cześć Dominiko.
Cześć Danusiu.
Spotykamy się w miejscu, gdzie nas zaprosiłaś. Mnie zaprosiłaś.
Bardzo mi miło się tutaj gościć i to nie po raz pierwszy.
Tak.
Mam nadzieję, że nie ostatni.
Jesteśmy w CIC Warsaw, gdzie pracujesz i usłyszałam, że mam spolszczyć twoje stanowisko. Jesteś pryncypałką społeczności.
W taki sposób nazywa mnie mój przełożony Jerzy Brodzikowski. Pozdrawiam cię, Jerzy. Oddając chyba poniekąd trochę hołd temu stanowisku i kraju, w którym się znajdujemy, natomiast po angielsku nasza firma jest firmą amerykańską, więc ten tytuł się wziął z tegoż. Brzmi on Community Principal i moją rolą w firmie CIC, w Cambridge Innovation Center, jest aktywizacja społeczności, dbanie o jej bezpieczeństwo, o jej zdrowy rozwój, a także, i poniekąd robię to dzięki wspaniałym osobom, które mam wokół siebie z tęczowej sieci, dbanie o to, żeby ten rozwój opierał się na istotnych wartościach.
No właśnie, bo też dodatkowo jesteś wolontariuszką i działasz na rzecz społeczności wykluczonych w Polsce i też tak jak rozmawiałyśmy, skupiasz się również na osobach LGBT+.
Jasne. Miałam ogromną przyjemność mieszkać przez 10 lat za granicą, dokładnie w Holandii, w Rotterdamie. I to pozwoliło mi nabrać takiej też odwagi i zrozumienia, jak może wyglądać otaczający nas świat. Że niezależnie od tego, czy osoba się porusza na wózku, czy gorzej słyszy, czy gorzej widzi, czy będąc mężczyzną kocha innego mężczyznę, albo niezależnie od tego, kogo kocham, jestem równoprawnym uczestnikiem społeczności, kraju, miasta, firmy. I to pozwala mi nabrać takiej codziennej odwagi w tym, żeby walczyć o to, co jest ważne. I wydaje mi się, że społeczność LGBT jest w Polsce jedną z najbardziej wykluczanych na co dzień społeczności.
Dominiko, a jak w CIC Warsaw obchodzicie Pride Month?
Wiesz co, ja wierzę w to kliszę, że powinniśmy Pride Month obchodzić każdego miesiąca. Rzeczywiście jest tak, że jest to super okazja, żeby celebrować. I ja tak jak mówiąc, ja pomalutku przesuwam tutaj, to się nazywa tak profesjonalnie dyskurs społeczny i wmontowujemy elementy Pride'a do naszej codzienności. W tym roku po raz pierwszy oficjalnie pójdziemy w paradzie, więc to jest taki nasz firmowy coming out.
Gratuluję.
Więc się bardzo cieszę. Zapraszam wszystkich klientów CIC do dołączenia, jeżeli mnie oglądacie, bo to jest właśnie to, że my staramy się otwierać te drzwi, trzymać je otwarte Dla tych, którzy jeszcze nie mają odwagi albo którzy nie mają środków do tego, żeby brać udział w tym otwarciu na różnorodność. I to jest coś, co ja sobie niezwykle cenię w tym środowisku pracy. Jesteśmy firmą amerykańską, więc my generalnie mamy bardzo fajnie wykreowaną przestrzeń przez naszych tak zwany ten senior leadership, prawda? Gdzie od samego początku, od tych 20 lat, bo my już nie jesteśmy startupem, ale nie mówcie nikomu, od tych 20 lat mamy miejsce na to, a wręcz nawet powiedziałabym, że obowiązek, żeby dbać o tą różnorodność w różnego rodzaju elementach. No i decydując się na otwarcie lokalizacji tutaj w Warszawie, rzeczywiście wiedzieliśmy, że to będzie jeden z elementów, gdzie będzie nam trochę trudniej, więc ja, przenosząc się z Holandii, byłam naprawdę zaszczycona tym, że mogę się podjąć tego zadania, stworzyć grupę tak zwaną DEIB, czyli Diversity, Equity, Inclusion and Belonging i mieć fantastyczne zaufanie od moich przełożonych, że będę to robić odpowiedzialnie, mądrze i będę mogła te środki, które my mamy, dzielić nie tylko z nami, z CIC, z moim zespołem, to jest tutaj 30, my jesteśmy malutkim zespołem, ale z naszymi klientami, więc to jest około 1000 osób, które mają dostęp do tego, co my staramy się wywalczyć.
Super. Dominiko, jakie konkretne działania CIC Warsaw podejmuje na rzecz społeczności LGBT+, bo już trochę powiedziałaś.
Trochę powiedziałam. Wiesz co, właśnie w związku z tym, że my jesteśmy dość małym zespołem, to podzieliliśmy sobie te działania na dwie części. Pierwszą część jest to działanie takie wewnętrzne, gdzie my sobie musimy zadać pytanie, co my reprezentujemy, w jaki sposób my tak naprawdę możemy być pewnego rodzaju właśnie tym przytrzymywaczem drzwi, nie wiem, wodzirejem, jakkolwiek można to nazwać, liderem, prowadzącym czy sługą tak naprawdę, bo to też wydaje mi się, że jest to pewnego rodzaju praca taka troszkę wspierająca bardziej niż innego rodzaju. Więc my tak naprawdę staramy się najpierw zadać sobie pytanie, czy ja umiem się posługiwać inkluzywnym językiem? Czy ja wiem tak naprawdę, co znaczą te literki, które wchodzą w tą całą tęczę literek? Czy ja wiem, w jaki sposób zachować się w sytuacji, gdy będziemy widzieć przemoc? Więc my zadaliśmy sobie te bardzo poważne pytania i od tych 2 lat, co pół roku mniej więcej, nasz zespół przechodzi różnego rodzaju szkolenia i staramy się oczywiście włączać w to NGO-sy, bo to oni mają tę najlepszą wiedzę. My tak naprawdę przychodzimy, tylko pukamy do drzwi skromnie mówiąc, słuchajcie, pomóżcie nam to zrozumieć, pomóżcie nam mówić lepiej, działać lepiej. Więc to jest ten element jeden. No i oczywiście dostosowywanie tej polityki wewnętrznej firmy. Te pakiety opieki zdrowotnej, dbanie o to, żeby osoby nieheteronormatywne mogły czuć się komfortowo w swoim miejscu pracy. To jest super ważne. Mam taką małą mikroanegdotkę.
Jednym z naszych klientów, który zwrócił uwagę, mamy takie mikroskopijne naklejki przy wejściu do naszych przestrzeni, gdzie jest taka delikatna tęcza, gdzie mówimy, że CIC wita wszystkich, niezależnie od ich pochodzenia i od ich przynależności. I klient zwrócił na to uwagę i powiedział: ja wybrałem to miejsce na moje biuro, bo ja się tutaj czuję dobrze. I ta naklejka mi to powiedziała. Ja mówię, kurczę, mówię, naklejka, na serio? Mówię, to ma takie znaczenie? To ma takie znaczenie, prawda? W sensie to są te małe rzeczy, gdzie ty możesz powiedzieć, okej, tutaj mogę po prostu powiedzieć o tym, że idę z chłopakiem, z dziewczyną, z partnerem na randkę i jakby nikt nie będzie robił z tego dużej, dużej sprawy. Więc to jest ten element. No a drugi to jest ten zewnętrzny element, więc tak jak wspomniałam trochę wcześniej, my jesteśmy bardzo malutkim zespołem, 35 osób, natomiast na tej naszej przestrzeni obsługujemy ponad 1000 osób. To są klienci startupowi, scale-upowi tak zwani, tutaj takim żargonem polecę, a także reprezentanci dużych korporacji, którzy chcą pracować w innowacjach, chcą być blisko tego, co nowe, co lepsze, bo innowacje to są pomysły, które są wprowadzane do społeczeństwa, które działają. Więc my staramy się być tak jakby odpowiedzialni za to, tym osobom, które by jako jednoosobowa działalność, no nie masz zawsze opcji, żeby to szkolenie o inkluzywnym języku wykupić dla siebie albo dla swojego potencjalnego, nie wiem, partnera, a my staramy się to po prostu jakby otwierać i trzymać te drzwi. Użyję znowu tej metafory. <laughs>
Super. I trochę też tak jakby poszerzając to pytanie, też chciałabym się konkretnie ciebie zapytać, czy w jaki sposób CIC Warsaw przeciwdziała homofobii, bifobii i transfobii w miejscu pracy?
Wydaje mi się, że zacznę tutaj trochę właśnie znowu od tej kury, bo uważam, że jednak najpierw jest kura, czyli ten CEO i ta przestrzeń na to, że to jest ważne. Musi to być powiedziane. I zaraz za tą kurą będą szły owocne jajka. Tutaj mówimy o, nie wiem, o profitach firmy, ale to nawet to nie ma tak dużego znaczenia, bo mamy ten ogromny komfort, że pracujemy trochę na granicy biznesu a NGO-su. Mamy taką tą misyjność gdzieś tam wpojoną. Więc my mamy, <laughs> nie wiem, czy ktoś się nie obrazi, że to powiem, ale mamy tak zwaną no asshole policy, gdzie mamy ogromny komfort i budujemy mocną społeczność ludzi, którzy chcą tutaj być. I ludzi, których trochę my też chcemy, żeby tutaj byli. Więc jeżeli ktoś zachowuje się z brakiem poszanowania dla praw człowieka, to raczej mówimy mu jakby miło nam było, ale to nie jest miejsce dla ciebie. I dzięki temu, wydaje mi się, nasi klienci czują się bezpieczniej. Czasami to jest nawet w taki sposób, że ktoś zostawi laptopa w kuchni albo telefon gdzieś, bo jakby ludzie wiedzą, że tutaj osoby, które mają dostęp do tej przestrzeni, oni są po prostu w porządku ludźmi, więc to jest bardzo miłe. Dwa, mamy absolutnie taką politykę braku tolerancji dla hejtu pośród naszych pracowników.
Nie usłyszy się u nas homofobicznych żartów, nie usłyszy się u nas komentarzy a propos wyglądu, a propos wagi. Dbamy o to, żeby ludzie rozumieli, jakie to może mieć, jakie to może wywołać traumy, jakie to jest ważne dla niektórych. Więc my walczymy na to w taki sposób, natomiast to i tak jest mało. To i tak jest mało, więc dzięki naszej fundacji Venture Cafe, która ma taką misyjność docierania do jeszcze większej skali ludzi i co czwartki spotykamy się, tworząc program edukacyjny, tworząc program, gdzie ludzie dzielą się swoimi umiejętnościami. My tam wkomponowywujemy dużo tego znowu darmowego kontentu, żeby ludzie mogli z tego czerpać pełnymi garściami i żebyśmy wyplewili to źródełko, z którego się wynosi ta homofobia, z tego strachu, bo wydaje mi się, że to jest zazwyczaj strach, a nic innego. I przesuwać delikatnie znowu właśnie ten dyskurs, to okno Overtona tak zwane. I robimy to lokalnie, w sensie badamy, co jest innego w Rotterdamie, a co innego jest w Warszawie, a jak wygląda to w Tokio. I mieliśmy taką przyjemność w zeszłym roku podczas Pride Month zrobić konferencję, to jeszcze było taka troszkę zamknięcie covidowe, więc zrobiliśmy konferencję pomiędzy trzema lokalizacjami, pomiędzy właśnie Rotterdamem, Tokio a Warszawą, gdzie mówiliśmy o inkluzywności i LGBT in business. Było to naprawdę fascynujące usłyszeć opinie kolegów ze zachodu, z Rotterdamu, bardzo otwartego, znanego z otwarcia, i ze wschodu, który jeszcze do takiego otwarcia na różnorodność ma kilka kroków do zrobienia. Natomiast było to super interesujące, bo znowu daliśmy takiego lekkiego nudge'a, takiego lekkiego popchnięcia dla tych naszych klientów. Hej, to jest bezpieczne, żeby tutaj o tych tematach porozmawiać. Masz pytania, to je zadaj. Jakby my jesteśmy ludźmi, którzy będą traktowali twoje pytania z ogromnym szacunkiem i z dyskrecją, bo wiem, że nie każdy czuje się komfortowo, żeby mówić o seksualności, bo czasami tak się kojarzy tylko i wyłącznie tematyka społeczności LGBT. Natomiast to jest fajne, że udaje nam się, że tak powiem, dbać o to, żeby od samego zarodka gdzieś tam to po prostu wyciągać i wyrzucać gdzieś.
Powiedziałaś o trudnych tematach, no nie? Żeby o wszystkim rozmawiać. Ja chciałabym też wrzucić taki właśnie temat, który dla mnie jest bardzo ważny, bo jestem suicydolożką, ponieważ według Kosmy Kołodzieja, który zrobił badania w 2020 roku, 84% młodzieży LGBT+ ma myśli samobójcze, a 45% jest już przynajmniej po jednej próbie samobójczej. Jak myślisz, Dominiko, co CIC Warsaw może zrobić z tym tematem, z kryzysem suicydalnym młodzieży LGBT+.
To są liczby, które mi się nie mieszczą w głowie. To jest Jak człowiek się zastanowi i rozmawiając o tym z naszymi kolegami, koleżankami, osobami z członkami i członkiniami sieci tęczowych, no jakby to człowiekowi po prostu jakby odbiera w tym momencie mowę, bo jak może być tak, że w XXI wieku, w bardzo dobrze rozwijającym się kraju mamy takie statystyki? Więc my w ogóle wszyscy robimy za mało, wiadomo. Nie będę jakby tutaj krytykować, bardziej się skupię właśnie na tym konstruktywnym elemencie. To znaczy mamy przyjemność pracować pośród innowatorów, mamy pośród naszych klientów innowatorów też w służbie zdrowia, bo uważam, że to jest troszkę moja specjalność, jeśli chodzi o budowę służby zdrowia w Europie i za granicą. I ja uważam, że tutaj jest naprawdę bardzo duże pole do zrobienia. Mamy ogromną frajdę często spotykać przy jednym stole ludzi o różnych interesach. Ja miałam przyjemność pracować w Brukseli, gdzie łączyłam interesy pacjentów, lekarzy, polityków i ekonomistów. I uważam, że budowanie mostów i budowanie takiego bezpiecznego miejsca do dyskusji to jest moment, gdzie my możemy widzieć pewnego rodzaju rozwiązanie. Przed nami ogromna praca. Przed nami ogromna praca i to jest, nie możemy mówić, że to rząd, że to lekarze. Tutaj jest praca każdego z nas. Ja mam nadzieję, że my jako taka bezpieczna platforma do tego, żeby ci ludzie spotykali się czy w te czwartki, o których wspominałam wcześniej, czy w naszych kuchniach, czekając w kolejce do kawy, oni po prostu będą przełamywali w sobie to poczucie, że ja jestem sam z tym problemem, bo to dotyczy każdego z nas. I ja mam nadzieję, że nam jako organizacji uda się wesprzeć trochę ten, jakby tą rozmowę, ten dialog, bo no bez tego tak daleko nie zajdziemy za bardzo.
Dominiko, a wspomniałaś o firmach. Czy masz firmy, które uważasz, że są wzorem do naśladowania w kwestii wdrożenia polityki różnorodności, diversity and inclusion w Polsce?
Jasne, jakby mnie często się nasuwają się najczęściej jakby jednak nazwy firm zagranicznych i to jest fajne i takie też jakby troszkę niepokojące, bo gdzieś tam się pojawia się IKEA, pojawia się JP Morgan, pojawia się NatWest, pojawiają się Google. Członkowie naszej sieci, którzy naprawdę mam okazję poznać ich taki codzienny, czasami trud z praktycznym wdrażaniem polityki różnorodności do swoich działań. I ja widzę, że ci ludzie naprawdę ciężko nad tym pracują i nieraz słyszałam o tych nadgodzinach pracy aktywistycznej, łączenia jej z pracą w korpo, a tak naprawdę to są fantastyczne firmy.
Natomiast mało jest tam tych naszych polskich. Gdzieś tam pojawia mi się świetną robotę, zaczyna robić Kubota i super obserwować ich po prostu ich taką, też znowu właśnie straszne jest to, że musimy tutaj mówić o tej odwadze, nie? Że to jakby te firmy muszą się charakteryzować pewnego rodzaju odwagą, żeby mówić o tych tematach, gdzie to tak naprawdę powinno być naprawdę super naturalne i w ogóle nie powinno tego tematu jakoś tak specjalnie, specjalnie być. Mam nadzieję, że doczekamy tych czasów, kiedy po prostu już nie będziemy miały o czym porozmawiać, jeśli chodzi o poprawę stanu społeczności i poczucia w ogóle przynależności społeczności LGBT w Polsce. Natomiast po prostu uważam, że cały czas jest tego za mało. Za mało jest tych zachęt, za mało jest tego zrozumienia, tej empatii i takiego człowieczeństwa tak naprawdę, bo wspieramy macierzyństwo, prawda? Jakby już mamy prawne zapisy, że pracodawca na przykład nie może zapytać kobietę, czy planuje być w ciąży, no ale gdzie są prawne zapisy o tym, czy na przykład rekruter uzna, że ktoś nie odpowiada mu ze względu na jego orientację. To kodeks prawny mówi o tym, kodeks pracy mówi o tym, ale w praktyce no tego jeszcze nie ma, prawda? Także ja trzymam kciuki. Ja trzymam kciuki, żeby było więcej na tej odwagi na razie, ale żebyśmy naprawdę po prostu wyszli trochę z tego naszego zakłamania, że LGBT tylko seksualność. Wyszli po prostu z tego jakiegoś takiego rogu, żebyśmy nie oglądali filmików. Niestety ostatnio bardzo popularny był starszego pana, który po prostu musiał włożyć wysiłek, żeby kupić spray tylko po to, żeby zamalować wizerunki całujących się dziewczyn gdzieś tutaj w Warszawie. Kurczę, no naprawdę fajnie by było, gdyby tego nie było. To jest po prostu niepotrzebne. Uważam, że to jest marnowanie bardzo dużo, dużo energii, dlatego jako osoba sojusznicza wspieram całym sercem moich kolegów, moje koleżanki, osoby transpłciowe, osoby niebinarne, bo jakby uważam, że naprawdę mają tak fantastyczne, tak różne, piękne osoby i szkoda mi naprawdę tej energii, którą muszą wkładać, żeby tak codziennie spotykać się z takim uczuciem, kurczę, mogliby już dać spokój, no mogliby już dać spokój.
Mhm. Dominiko, czy powinnam ci zadać jeszcze jakieś pytanie?
Wydaje mi się, że chyba nie. To znaczy ja zazwyczaj stawałam po twojej stronie, to ja byłam tą osobą zadająca pytanie, więc jestem troszeczkę skrępowana sytuacją, kiedy to ja mam coś do powiedzenia. Natomiast życzę, może ja sobie tutaj teraz już zacznę życzyć, jeżeli mogę powiedzieć, życzę sobie, żebyśmy z łatwością trochę większą rozmawiali. Żebyśmy się nie bali po prostu tej rozmowy. Warto rozmawiać, warto się pytać, warto wiedzieć, w jaki sposób się pytać. Warto poznać osoby i warto włączyć się chociażby z tej ciekawości do naszej sieci tęczowej. Jestem dumnym członkiem tęczowej sieci biznesowej, więc warto po prostu do nas jakby wpaść i powiedzieć, ale to o co w ogóle z tym chodzi? Z przyjemnością odpowiem i ta ciekawość mnie bardzo cieszy, bo ta ciekawość jest takim tym pierwszym krokiem do tego, żeby było trochę lepiej.
Dzięki. Dominiko, twój przekaz na Pride Month.
Mój przekaz na Pride, mam wrażenie, że chciałabym, żeby to nie był, jak mówiliśmy, to niestety wobec różnego rodzaju trudniejszych sytuacji, ale chciałabym, żeby Pride Month nie był sprintem miesięcznym, tylko był tym takim lightowym maratonem, a w którymś momencie, mam nadzieję, i totalnym relaksem, gdzie będziemy sobie bliscy, tak mentalnie troszkę bardziej, gdzie będziemy po prostu się lubić za to, że ktoś jest drugim człowiekiem i że widzimy w nim potencjał, a nie co tam porabia, co preferuje. To naprawdę nie ma żadnego znaczenia. Także życzę sobie w tym miesiącu, życzę nam wszystkim tego, żeby nam było trochę bliżej do siebie.
Piękne życzenia. Ja wam życzę tego samego. I to był pierwszy wywiad na Pride Month, a niedługo cała reszta niesamowitych gościń i gości. Dziękuję, Dominiko. Dziękuję za przestrzeń, w której się właśnie mieścimy, bo dzięki Dominice jesteśmy w CIC Warsaw, w przestrzeni, która daje możliwość robienia pięknych wywiadów na Pride Month. Dzięki.
Jest mi niezwykle miło, Danusiu. Bardzo miło mi było gościć jako pierwsza gościni twoich wywiadów i zapraszam do nas.
Dzięki bardzo. Wszystkiego dobrego na Pride Month.